Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę. Dzisiaj będziemy łowić na jeziorze Ciepień ze Sławkiem. Sławku, może powiesz, na jaką metodę będziemy dzisiaj wędkować?
Dzisiaj będziemy wędkowali metodą z koszyczkiem zanętowym na drgającą szczytówkę, na tak zwany winkel picker.
Kiedyś na to już łowiłem, ale ty mówiłeś, że są różne rodzaje koszyczków i różnie się na to łowi, prawda? Chciałbym, żebyś mi pokazał, jak ty łowisz i może czegoś się nauczę nowego.
Oj, metoda jest oczywiście bardzo popularna, aczkolwiek no, jest bardzo dużo wariantów tej metody, dużo różnych sposobów, jak można uzbroić sam zestaw. Zacznijmy może od wędki. Wędka przy łowieniu na stojącej wodzie, 2,70, maksymalnie 3 metry długości, dwuskładaniowa, tak zwany wędka winkel picker z drgającą szczytówką. Branie pokazuje nam szczytówka drgająca, umocowana na końcu wędki, bardzo miękka, bardzo miękka, tak.
Może pokażę. Mięciutka, tak.
Twardość, każda wędka taka typu winkel picker ma w komplecie różne szczytówki o różnej twardości, przeważnie trzy, najczęściej dwie, trzy szczytówki firmowo dołączone o różnej twardości. W przypadku tutaj takiego połowu, jak dzisiaj będziemy łowić, gdzie jest pogoda prawie bezwietrzna, nie ma fali, łowisko niezbyt głębokie, możemy użyć wtedy tej najbardziej miękkiej szczytówki, ona będzie nam najlepiej sygnalizować, nie będzie fałszywych brań. Przy dużej fali wtedy trzeba użyć sztywniejszej szczytówki, żeby wyeliminować właśnie tak zwane fałszywe brania.
Żyłka? Może o żyłce.
Jeżeli chodzi o żyłkę, znaczy jeżeli chodzi o szczytówkę, jeżeli chodzi o żyłkę, przy połowie na stojącej wodzie, płoci, leszczy, wystarczy żyłka w zupełności 0,20, 0,22 to już maksymalnie, to na jakieś tam duże ryby, chyba że nastawiamy się na jakieś okazy. Kluczowym tutaj wariantem, znaczy elementem tego zestawu jest montaż samego zestawu.
Może ci podtrzymam wędkę.
Zestaw można zmontować dwojako. Najbardziej popularnym to jest zestaw z użyciem rurki antysplątaniowej do koszyka.
O, tu masz taką rurkę antysplątaniową.
Tak, rurki mogą być wygięte, mogą być proste.
Ty używasz
Ja najczęściej używam przy takim łowisku, jak tutaj jest, czyli płytkie łowisko, stojąca woda, rurka prosta. Niedługa, około 12-15 cm. Na głębszych łowiskach rurka wygięta. Można używać jeszcze rurek wygiętych wtedy, kiedy łowimy na wodzie. Przede wszystkim wtedy się używa rurek wygiętych, kiedy łowimy na płynącej wodzie. Natomiast na stojącej wodzie rurka prosta, jeżeli łowimy z użyciem rurki oczywiście.
rurka prosta.
Jest to metoda najczęściej stosowana, właśnie koszyk plus rurka.
A dlaczego prosta rurka na stojącej wodzie, a wygięta na wodzie płynącej?
To jest powód bardzo taki prosty. Po zarzuceniu zestawu w wodzie płynącej prąd nam ten zestaw
Znosi?
znosi, tak, i wtedy koszyczek, który jest obciążony zanętą, układa się na dnie, prąd wody napiera na zestaw i następuje zgięcie zestawu. I wtedy, jeżeli jest rurka wygięta, on się z prądem układa przypon, wtedy na rurce wygiętej nie ma żadnych załamań. Ta rurka po prostu tutaj niweluje te załamania, właśnie w środku jest mniejszy opór dla biorącej ryby. Natomiast przy stojącej wodzie i przy płytkim łowisku nie ma tego zjawiska. Wystarczy rurka prosta, ona na dno sobie upadnie, położy się na dnie, koszyczek z boku, nie ma żadnego wtedy tarcia. Jeżeli jest rurka wygięta, to wtedy zawsze jakieś załamanie.
Centralne zacięcie, prawda?
Tak, jest, ta ryba ma mniejszy opór przy braniu.
Sławku, wiem, że ty masz rurki antysplątaniowe, ale mówiłeś mi, że łowisz troszeczkę inaczej. Chciałbym, żebyś mi to pokazał, a ja przygotuję sobie taki zestaw z rurką antysplątaniową, żebyśmy mieli i tak, i tak, i ty, tak, które będzie lepsze.
Żebyśmy mieli porównanie właśnie.
Dlatego bym cię prosił, żebyś pokazał, jak się robi ten zestaw bez rurki z koszyczkiem.
Tak, można właśnie smontować zestaw z rurką, a można bez rurki. Ja zawsze na wodzie takiej stojącej, na jeziorach, na stawach, gdzie nie ma roślinności podwodnej, gdzie jest w miarę niegłęboko, około 2-3 metry góra głębokości, twarde dno, nie ma zaczepów, stosuję zestaw bezrurkowy. Uważam, że jest to i w nastawieniu na większą rybę, leszcz, grubsza płoć. Uważam, że on jest najskuteczniejszy, gdyż ryba wtedy nie ma żadnego oporu, jest najbardziej śmiała w braniu wtedy. Wygląda to zestaw tak, podobnie jak na boczny trok.
Czyli robisz taką pętlę, tak?
Przy spinningiści będą wiedzieli, o co chodzi. Składam żyłkę, długość około 50 cm. Robimy podwójną pętlę.
Czyli zupełnie jak na bocznego troka.
Tak, jak na boczny trok. Zaciskamy ten węzeł. Teraz tą żyłkę rozcinamy niesymetrycznie. Jeden element będzie dłuższy, drugi krótszy.
Do krótszej tej części żyłki dowiązujemy krętlik zagrawką. Węzeł normalny spinningowy. Nie musi być jakoś tam przesadnie mocno zmontowany. Ona ma tylko odpowiadać za trzymanie koszyczka zanętowego.
Zaciągasz.
Tak, oczywiście obcinam końcóweczkę tego węzła. Natomiast na tej dłuższej pętelce, na tym dłuższej końcówce robimy podwójny taki, wiesz, jak do przyponu.
Mhm.
Zwykłą pętelkę. Oczywiście węzeł podwójny, żeby był mocniejszy.
Z krętlikiem czy bez?
Tutaj akurat nie, tu nie ma potrzeby stosowania krętlika. On ma jeden minus, jeden jedyny, taki, że przy dłuższym, jeżeli jest dużo brań i często ściągamy, zwijamy ten zestaw, jest dużo brań, potrafi ta żyłka nam się troszeczkę skręcić i trzeba go przewiązać po prostu.
Ale to jest...
Tą pętelkę od nowa.
Ale słuchaj, to jest też dobre dla wędkarzy, na przykład jeśli powiedzmy taki amator pojedzie na ryby i weźmie ze sobą dwie rurki czy trzy rurki antysplątaniowe, prawda?
Tak, oczywiście, jeżeli na przykład urwie, bo łowi w zaczepowym miejscu, to jest najprostsza metoda, że można sobie poradzić bez żadnej rurki.
I dużo koszyczków. Tak.
Mamy teraz tak, dwie końcówki. Jedna troszeczkę krótsza, trochę dłuższa, druga. Na tej krótszej mamy krętlik zagrawką.
I tu zawieszamy koszyczek.
Tu zawieszamy koszyczek. Tutaj łowisko nie jest za głębokie. Wystarczy nam koszyczek okrągły, otwarty.
Aha, właśnie jak to jest, bo jak wcześniej chciałem sobie zrobić zestaw, ty mi zwróciłeś uwagę na jedną rzecz. Chciałem założyć koszyczek z dnem, prawda? A ty mówisz, słuchaj, to jest spokojna woda, więc nie zakładaj koszyka z dnem, tylko taki koszyczek, który ma
Tak. Tak, no koszyczki też niby prosta rzecz, a prosty przedmiot służący do zanęcania zawsze, ale jednak w zależności od warunków łowiskowych no, są różne te koszyczki i różnie spełniają swoją funkcję. Chciałeś ty założyć koszyczek z dnem. Tutaj mam taki koszyczek tutaj ze sobą. On ma tak zwane denko. Takie koszyczki na stojącej wodzie raczej się nie stosuje. To jest koszyczek do stosowania na rzeki, raczej na kanały.
rzeka.
Rzeka, kanał, woda płynąca, gdzie chcemy spowolnić po prostu wypłukiwanie zanęty, żeby za szybko jej nie wymywało, więc wtedy zakładamy tutaj koszyczek z denkiem, który nam spowolni wymywanie. Druga kategoria koszyczków to są koszyczki jeszcze o różnym kształcie. Są trójkątne na przykład lub prostokątne.
Trójkątny kiedy wykorzystujemy?
Tutaj to są typowe koszyczki do łowienia na wodzie płynącej. Kształt nieregularny powoduje to, że nurt nie spycha go, nie koziołkuje, on gdzieś tam sobie w jakiejś jamce, w jakiejś rynnie sobie na dnie stanie i nie będzie go znosiło.
Może się wpasować wszędzie. Zaklinuje się.
Natomiast na stojącej wodzie takie koszyczki są Nie powinno się ich stosować. Najpraktyczniejszym koszyczkiem jest koszyczek okrągły, który w przypadku, kiedy wrzucimy na przykład w roślinność gdzieś w muł, łatwo go wyrwać z dna, nie stawia mniejszy opór. Nie ma potrzeby stosowania koszyczków takich właśnie kanciatych, takich, które stawiają opór na dnie. Do tego krótszego zestawu dzięki agrafce zapinamy koszyczek. Natomiast do drugiego,
Doczepiamy przypon z haczykiem.
tak jak do troka, jak spinningiści, zaczepiamy przypon.
A słuchaj, to się nam nie splącza razem?
Nie, nie, to wydawać by się mogło, że to się będzie plątać, to w wodzie się nie będzie plątać, na pewno nie ma takiej możliwości. Z czasem, po tam wielokrotnym zarzucaniu, ściągnięciu, jak jest dużo brań, dużo ryb, on się może z czasem troszeczkę skręcić. On będzie wtedy przy zarzucie wyglądał, że on jest tutaj zwinięty, natomiast wystarczy obciąć, przewiązać.
Czyli
To jest prosty sposób. Raz na godzinkę sobie zmienimy, przy dużej ilości brań oczywiście, zestaw.
zestaw gotowy.
Jaki on ma plus? On ma ten plus, że leżąc na dnie ten koszyk, my naprężymy żyłkę, napniemy szczytówkę. Ryba, która bierze przynętę, ona w ogóle nie ciągnie przez żadne rurki, przez żadne tutaj ograniczniki.
Ma swobodę, prawda? Tylko centralnie żyłkę.
Tak, ona od razu sygnalizuje nam na szczytówce swoje branie, tak.
Branie.
Oczywiście jest ten minus, że jeżeli ryba weźmie i będzie płynęła w przeciwnym kierunku, ona nam nie zasygnalizuje, ale po prostu przy zastosowaniu malutkiego haczyka, bardzo cienkiego i drobnej przynęty, ta ryba, nie czując żadnego oporu, połknie tą przynętę i ona prędzej czy później nam zasygnalizuje na szczytówce ostrym wychyleniem wtedy szczytówki, że już ma połkniętą przynętę i odpływa.
Jasne. Powiem Ci, że bardzo fajna metoda i na pewno ją będę kiedyś stosował na jakichś zbiornikach. A ja przygotowałem sobie zestaw z rurką antysplątaniową, ponieważ już kiedyś to robiłem.
Mhm.
Czyli rurka antysplątaniowa, oczywiście stoper, przypon, prawda?
Klasycznie.
Koszyczek tak jak Ty. Także mam nadzieję, że jakieś ryby złowimy. A jeśli chodzi o zanętę, zanęta sypka czy grubszą zanętę?
Powiem Ci tak, że zanęta na pewno powinna być troszeczkę bardziej kleista niż do tradycyjnego łowienia.
Dodajemy glinę, czy nie?
Gliny nie. Glinę dodajemy wtedy, kiedy chcemy obciążyć zanętę przy łowisku jakimś rzecznym, czy nawet przy stojącej wodzie, ale głębokim łowisku, żeby opóźnić rozpraszanie tej zanęty, żeby ona do dna dotarła, drobnica nam się tam nie wdała w łowisko. Natomiast do łowienia na koszyk stosujemy, możemy tak zastosować dwa rodzaje zanęt. Jeżeli najprostszą metodą jest kupienie zanęty typu feeder. Ona ma zawsze tam fabrycznie dobraną tyty.
A jaki jest koszt takiej zanęty?
To kilogramowa paczka kosztuje między 5 a 6 zł. To jest wszystkie koszta.
No, dla takiego przeciętnego wędkarza wystarczające.
Przy łowieniu na koszyk to słuchaj, nie zużyje się więcej niż 2 kg przez cały dzień przy takim normalnej ilości brań. No jeżeli nie będzie brań w ogóle, no to mniej, a jeżeli będzie dużo brań, no uważam, że więcej niż 2 kg to nie zużyjemy. Nie musimy rozrabiać od razu dwóch paczek, jedną paczkę wystarczy kilogramową rozrobić na początek tej zanęty. Ważna rzecz, zanęta musi być na tyle spoista, żeby przy uderzeniu tego koszyka o wodę, no bo jednak z jakąś on tam siłą uderzał tą wodę, żeby nie wypadła, natomiast musi być na tyle sypka, żeby na dnie ona jednak z tego koszyka się wydobywała, żeby nie było tak, że siedzimy dłuższy czas, zwijamy, a tu jest całkowicie ta zanęta w tym koszyku.
Żeby się rozproszyła na dnie.
Jeżeli zrobimy zanętę za bardzo sklejoną, może się tak zdarzyć, że kupimy, no ta zanęta jest za bardzo sklejona, możemy sobie poradzić w ten sposób, żeby ją rozproszyć poprzez dodanie pinki do zanęty. Dodanie dużej ilości pinki, te robaczki później sobie w tej zanęcie tam chodząc, chcąc się wydostać, rozpulchniają tą zanętę, tak, i ta zanęta wtedy wydostaje się z tego koszyczka.
No, rozpraszają. Słuchaj, wiem, że tu są też karpie, przygotowałem sobie karpiówkę. To mam nadzieję, że może jakiś tam karp w przyłowie się jakoś uda się złowić. Mam taką nadzieję oczywiście. Ale głównie nastawiamy się na leszczyka, na płotkę, no i pokazać metodę, prawda, specjalnie dla Państwa, żebyście też wiedzieli, jak łowić na spokojnych wodach.
Tak, jest to metoda bardzo widowiskowa i taka ciekawa, dlatego że jeżeli w łowisku jest dużo ryby, a jeszcze szczególnie drobnej ryby, to ta szczytówka praktycznie cały czas drga. Cały czas coś pokazuje i często nawet nerwy na wozy jest ciężko utrzymać, żeby, czy to już jest ten moment do zacięcia, czy jeszcze nie, który moment wybrać właśnie na zacięcie odpowiednie.
Będziemy strzelać z procy kulkami? Nie.
Można donęcić troszeczkę z procy, aczkolwiek nie ma potrzeby. Można oczywiście, ale koszyk nam zapewnia to, że mamy cały czas przynętę zanęconą, ponieważ przynęta jest bardzo blisko koszyka
A poza tym tu jest bardzo dużo ryb, także wydaje mi się, że...
i tu jest sporo ryb, także myślę, że będziemy mieli pracy sporo.
No mamy dzisiaj słoneczny dzień. Jest około 27 stopni, 26. No zobaczymy, czy ta ryba będzie chciała współpracować, prawda?
No zobaczymy.
Bo to różnie jest.
Mamy nadzieję, że ten koszyczek pomoże, że to nie będzie taka przynęta po prostu zawieszona w toni i że damy tutaj radę coś złowić.
No to słuchaj, Sławku, zabieramy się do pracy, do wędkowania. Mam nadzieję, że jakieś ryby będą.
Oczywiście. Oczywiście.